Sobota, czas wolny, strażak zawsze na służbie.
Tak wyszło niestety. Akurat byłem z żoną i z dzieckiem i znajomi byli też z moimi dziećmi. No i tu siedzieliśmy akurat na tych trzech leżaczkach. Pogoda się zaczęła zmieniać, zaczęło wiać tak jak dzisiaj, tylko w drugą stronę. No i tak zauważyłem, że starszej pani zaczyna odpływać flaming, na którym dzieci się bawiły. No i tak na początku to nie wydawało się jakieś groźne, no już fajnie wieje, zwiewa, ich dzieci się cieszą, ale najpierw chłopczyk wyskoczył, później została dziewczynka. Zaczęło to tak coraz bardziej odpływać od brzegu. No i już jak za tymi żółtymi bojkami, no dziewczynka wyskoczyła, no to zacząłem biec, skoczyłem do wody, no i dziewczynka zeskoczyła z tego flaminga i zaczęła się topić. No i na szczęście miałem już tylko z 10 metrów, dopłynąłem, przytuliłem ją, wziąłem ją tutaj na brzuch i ona mnie za szyję objęła i tak dopłynęliśmy tutaj do tego. Jakiś pan starszy tylko podszedł do nas, no mówi, że nie umie pływać, niestety, że widział, no ale że on nie mógł pomóc, bo nie umie pływać, no ale już tutaj na szczęście dziewczynce się nic nie stało, no babcia przyszła.
Nikt nie ruszył na pomoc, żeby pomóc tobie.
No nie, no oprócz tego pana to wszyscy tak patrzyli, tak jakby to była taka zabawa, że tu fajnie ją wiatr ściąga, a ja mówię, no my siedzieliśmy, ja już tak z daleka to już parę takich w międzyczasie porwało, takich dmuchańców dzieci, aż dopłynęły tam do tych chaszczy. No i tak właśnie czułem coś <laughs> wewnętrznie, że może być coś podobnego.
Co się czuje w takiej sytuacji? Kiedy wiesz, że musisz, a jednak warunki są niesprzyjające.
No po prostu, no myślę, że każdy by tak zareagował jak ja, no ale no, że akurat nie było tu za dużo. Same kobiety i starsi ludzie, no po prostu.
Jako zawodowy strażak, co byś radził, jak powinniśmy się zachować w takiej sytuacji, jak widzimy, na przykład nie potrafimy pływać, bądź widzimy i potrafimy pływać?
Znaczy, no myślę, że tak z tego co zauważyłem, że dużo ludzi po prostu nie zwraca uwagi. Dzieci wchodzą pierwsze do wody, a oni rozkładają wtedy leżaki, koce, a nagle w pewnym momencie się odwraca i nie ma dziecka, tak? I zaczyna się panika i dopiero zaczynają szukać. Trzeba po prostu od razu albo dziecko uprzedzić, gdzie ma czekać i nie wchodzić na razie do wody, póki my jeszcze nie patrzymy. No bo to naprawdę, no chwila, tutaj ile brakowało? Myślę, że jeszcze 10 sekund jakbym później zareagował, to nie wiem, czy bym ją tam wyciągnął spod wody, jakby poszła na dno.
Pan również był świadkiem zdarzenia.
Tak jest, byłem, widziałem wszystko, ale całe szczęście mamy takich ludzi w Zamościu i z czego nawet ja jestem dumny.
Nasz bohater.
Jest, dla mnie jest. Dla mnie, dla nas wszystkich. Myślę, że dobry przykład dał każdemu i oby tak właśnie każdy się zachowywał jak ten pan.
Czujesz się bohaterem?
No nie czuję się bohaterem. Myślę, że każdy by tak samo zareagował. Po prostu kto by umiał pływać, to by To by tak zrobił.